Mazouka begin kadri, ambiance Caraïbe, chalet soleil et douceur, calypso merengue.
Witam kolejnego dnia. Ach, te komary i kleszcze mnie dobijają, więc postanowiłem kupić sobie w Kauflandzie taki jakiś środek, który się nazywa Autumn Tropical. No i dzisiaj go wypróbuję. O. A jeżeli chodzi o to, co tutaj widać, a to sobie do Luksemburga wjeżdżam. Mają tu fajną nawierzchnię dróg, generalnie mało dziur. Luksemburg pamiętam jako kraj, jeden z najbardziej zadbanych krajów, w jakich byłem. Czyli na przykład trudno znaleźć jakieś graffiti na murach, dziury w drogach. Wszystko wygląda trochę jakby, nie wiem, idealnie. To jest jakaś jedna z tutejszych miejscowości, przez którą przejeżdżam. Jestem właśnie w stolicy Luksemburga, czyli w Luksemburgu. Nie wiem, czy dojadę do samego centrum, więc filmuję to, co widzę. To jest droga rowerowa prowadząca do centrum, czyli jednak centrum Luksemburga zostanie przeze mnie zaszczycone. Po raz drugi. Po drodze natknąłem się na takie coś. Jakaś arena. Tutaj jakiś stawik. A, to nie wiem, co to jest. Takie coś dziwne. Pewnie jako ozdóbka. Fontanna.
Jezus. Tu jeszcze trochę zdaje się biurowców. To białe wygląda nieprzeciętnie. Tak wygląda pojemniczek Autana Tropical. 100 ml za 5,5 euro z hakiem. No i tak sobie myślę, że to jest no trochę mało. 100 ml za 5,5 euro. Ech, to pomyślałem, że będę psikał tylko najbardziej istotne części. No więc przed wejściem do lasu spsikałem sobie jajka. No i trochę piekło przez pewien czas. <laughs> Więc to chyba nie był najlepszy pomysł. Potem zauważyłem, że nawet jak się spsikam niedokładnie, to komary i tak mnie nie ruszają. Na samym początku, jak jeszcze nie byłem spsikany, jak tylko wszedłem do lasu, zebrała się taka chmura komarów przy mnie i zaczęły mnie atakować. A jak się spsikałem trochę tak pobieżnie po rękach i nogach, to przestały, więc to chyba działa. Według tego, co przeczytałem w internecie, ten specyfik działa na komary do około 7 godzin i na kleszcze do około 3 godzin. Czyli przez ten czas nie atakują, ale oczywiście mogą latać w pobliżu mnie i mogą po mnie chodzić. Tylko że nie kąsają. No dobra. Cóż, powoli robi się ciemno. Nie zdołałem wyjechać z Luksemburga. Jeszcze jestem na terytorium Luksemburga. Nie sfilmowałem centrum. Znaczy był drogowskaz na centrum, jak się tam jedzie. I mogłem to zrobić, tylko że mi się nie chciało, bo tam im bardziej do centrum się zbliżałem, tym coraz więcej było ludzi. No więc tak gęsto zaczęło być i po prostu nie chciałem się przeciskać, stać na światłach i tak dalej. Po prostu pojechałem sobie dalej, ominąwszy centrum.
No i teraz jestem już blisko Francji. Jutro na pewno dojadę do Francji. Myślałem, że uda się dzisiaj, ale niestety nie zdążyłem. Za dużo czasu mi zajęły te podjazdy, bo tam droga nie była zbyt płaska. Miałem dużo podjazdów. Trochę zmyliłem drogę też raz. Ten wyświetlacz na Garminie jest beznadziejny. Jak jest słońce, światło, to nic nie widać na nim. Ech. No to do jutra. Elegancko śpię tuż przy granicy. O, tutaj się zaczyna, tu jest już Francja. A ja jestem tutaj. No do Belgii, przez Belgię nie będę, jak widać, jechał. Albo tylko przez mały kawałek Belgii. O, kurczę, zapalę się. Zdaje się, że są mistrzostwa w piłce nożnej i pobliska wioska je ogląda, bo słyszę fanfary i jakieś petardy nawet.